Ale będą ten, my jedną widzieliśmy taką z panią z Warszawy, czempion.
Poznania. Przygotowuje się Agnieszka Baran z Negrą, Piotr Celmer z Zorbą i Anna Maria Karkota z Kraftem, Never Neverlandem.
Ale czarna taka.
Agility to młody jeszcze sport, dopiero rozwijający się. W latach siedemdziesiątych Anglicy na bazie parkuru końskiego, ponieważ ta widowiskowość, widowiskowość hipicznych skoków bardzo się podobała widzom, w przerwach dla widzów przy okazji takich zawodów hipicznych pokazali pierwszy raz psy na przeszkodach. Tak to się spodobało w Anglii, że od tamtego, od tamtych lat siedemdziesiątych, w osiemdziesiątym roku ukonstytuował się regulamin tego sportu. Dziękujemy tej parze.